A dziś będzie m.in. o tym, dlaczego Red Bull nie chce, aby Max Verstappen czuł się jak kiedyś czuł się Robert Kubica. Rozłożymy sobie też na czynniki pierwsze to, co dzieje się w Mercedesie, wszelkie ich problemy. Będzie też o zagrożeniach wynikających z aktualnej formy ekipy Red Bulla. Nie ma zatem na co czekać, zaczynamy kolejny ósmy bieg. Mamy w tym sezonie sytuację, jaką znamy od lat. Jeden dominujący zespół, zarówno w kwalifikacjach, jak i w wyścigu. Jeden kierowca tego zespołu jest bardzo szybki, drugi powiedzmy tak jeździ dobrze, ale nie jakoś wybitnie. No i ten szybszy kierowca po prostu zostawia rywali daleko w tyle i nie daje im absolutnie żadnych szans. Dobrze, to wszyscy znamy. No ale w tej sytuacji zwykle był Mercedes. Zawsze w ostatnich latach w tej sytuacji był Mercedes, a teraz nam się to kompletnie wywróciło. To Red Bull wygrał czwarty wyścig z rzędu i naprawdę w ekipie Toto Wolffa robi się już bardzo, bardzo, bardzo gorąco. To też widać po wypowiedziach samego Wolffa. Do nich sobie zaraz przejdziemy, ale najpierw parę słów na temat Red Bulla i tego, co sprawiło, że oni byli tak szybcy właśnie w Grand Prix Styrii. Max Verstappen, jeśli chodzi o sam wyścig, mówił, że ich tempo było na tyle dobre, że po prostu było im dużo łatwiej zarządzać oponami. A to, jak wiemy, w tym sezonie i w sezonach poprzednich ma znaczenie kluczowe, no i może wygenerować naprawdę ogromne zyski, ale tak naprawdę to już zaczęło się wszystko w kwalifikacjach, bo to nie tylko był dużo lepszy wynik Maxa Verstappena od Lewisa Hamiltona w sesji kwalifikacyjnej, ale też strategicznie Red Bull już w kwalifikacjach sobie ten wyścig dużo lepiej ułożył. Max miał zaoszczędzony jeden komplet pośredniej mieszanki, dzięki czemu w wyścigu był zabezpieczony pod każdym możliwym kątem. Jakikolwiek tutaj ruch przez Mercedesa nie byłby wykonany, no to Max mógł na to po prostu wyjąć świeży komplecik pośredniej mieszanki i powiedzieć: tak, Lewis próbuje mnie podciąć, próbuje pojechać na dwa pit stopy, no to w takim razie my też zjeżdżamy i zakładamy po prostu świeższy komplet, no bo Lewis takiego świeżego kompletu nie miał i to bardzo dużo mogłoby zmienić Red Bullowi, gdyby Mercedes zdecydował się na taki ruch, ale Mercedes, widząc jak słabe było ich tempo, na coś takiego się nie zdecydował. Mamy sytuację absolutnie historyczną, mówi o tym Toto Wolff, że on jakby jest przekonany, że nigdy nie było tak złej sytuacji jego zespołu, nigdy im tak bardzo nie brakowało tempa. W erze hybrydowej przecież nigdy nie było tak, żeby Mercedes 4 wyścigi z rzędu przegrał z jakimkolwiek rywalem, więc naprawdę ten sezon zaczyna nam się rozpędzać i to w kierunku, który absolutnie nie podoba się Lewisowi Hamiltonowi. No i oczywiście Toto Wolff ma pretensje, mówi, że Red Bull gdzieś tutaj być może z tym silnikiem robi coś gdzieś na granicy legalności, no bo przecież nie można tych silników poprawiać, nie można wprowadzać poprawek, ewentualnie tylko można robić rzeczy, które sprawią, że ten silnik po prostu nie będzie miał problemów z niezawodnością. No ale Christian Horner od razu odbija piłeczkę, mówiąc, że no, to powtarza takie dyrdymały, a my po prostu mamy nowy olej dostarczony przez naszego dostarczyciela właśnie tych produktów smarnych, tak to pięknie powiedzmy, firma ExxonMobil. No i Christian Horner twierdzi, że to dzięki temu ich silniki od paru wyścigów spisują się tak kapitalnie, właśnie przez to, że nowy olej został wprowadzony. No i też Christian Horner oczywiście nie pozostaje dłużny, musi odpowiedzieć coś Toto Wolffowi, więc mówi, że samochody Mercedesa, inaczej ja to przetłumaczę dokładnie, oni mają drzwi od stodoły z tyłu swojego samochodu, a my malutkie, cieniutkie tylne skrzydełko. I nie trzeba być naukowcem, żeby wiedzieć, że to właśnie z tego powodu możemy być troszkę szybsi na prostych. No i to jest bardzo ładny trash talk w wykonaniu Christiana Hornera. Naprawdę duży szacunek za takie <laughs> odbijanie piłeczki. Bardzo mi się to podoba, bo na torze, zauważcie, cały czas nie mieliśmy jeszcze takiego bezpośredniego, twardego, mocnego, jakby powodującego jakieś konflikty starcia Lewisa z Maxem, a poza torem ich szefowie już toczą słowną batalię naprawdę na całkiem wysokim poziomie. No i Christian Horner właśnie wskazuje na to, jak ten ich samochód jest zbudowany w porównaniu do Mercedesa i wskazuje, że to jest pierwsza rzecz, która sprawia, że oni są tak szybsi teraz, tak szybcy na prostych i szybsi od Mercedesa. No a druga sprawa to właśnie są te nowe oleje. Co więcej, Helmut Marko mówi, no bo przecież teraz mamy kolejny wyścig też na tym samym torze, na Red Bull Ringu, że jedyna różnica między tymi wyścigami, no poza jakby warunkami, o tym Helmut Marko nie mówi, to będą opony. Będą to opony o jeden stopień miększe i zdaniem Helmuta Marko to będzie sytuacja jeszcze lepsza dla Red Bulla. Boję się więc pomyśleć, jak to będzie wyglądało w kwalifikacjach i wyścigu, chyba że Mercedes coś nam nagle wyczaruje, ale trudno się tego spodziewać. Co więcej, Red Bull przywiózł nowe części, nowe przednie skrzydło, nowa podłoga, nowy dyfuzor. To wszystko też odgrywa znaczącą rolę, tym bardziej, że za chwilę sobie też do tego przejdziemy. Mercedes ma inne podejście do przywożenia poprawek do tegorocznego samochodu, no ale w Red Bullu mówią wprost i to jest wypowiedź Helmuta Marko cytowana W Auto Motor und Sport. Helmut Marko mówi, że nie chcemy popełnić takiego samego błędu, jak popełnił zespół BMW w roku 2008, kiedy Robert Kubica miał realną szansę na to, aby wygrać tytuł mistrza świata, ale z powodów biznesowych oni stwierdzili, że lepiej skupić się na pracach pod kątem sezonu kolejnego i przez to pośrednio, bezpośrednio przez to Robert Kubica w tamtym sezonie o tytuł mistrza świata do końca walczyć nie mógł. Być może rzeczywiście mielibyśmy polskiego mistrza świata Formuły 1, gdyby nie tamta decyzja BMW. Jest to okraszone dużym gdybaniem. No ale to nie jest tylko opinia Roberta Kubicy, ale jak widzimy Helmuta Marko i wielu, wielu, wielu innych osób, które także wtedy w Formule 1 pracowały. I Red Bull nie chce Maxowi tej szansy zabrać, więc jeszcze też na pracach nad tegorocznym samochodem się skupia, no i to przynosi efekty. No, Red Bull w tym momencie jest po prostu znacznie, znacznie szybszy od Mercedesa i różnicę między wyścigiem o Grand Prix Styrii a tym poprzednim wyścigiem o Grand Prix Francji mamy taką, że wtedy Mercedes był jeszcze w stanie jakoś na torze odpowiedzieć, czy to strategią, czy swoim tempem właśnie wyścigowym. No a w Styrii kompletnie to już nie istniało i Mercedes po prostu nie miał żadnej broni, wszelkie szable zostały im z rąk wytrącone. No i Lewis i Bottas mogli się po prostu wieść w swoim tempie do mety. I tak naprawdę nie mieli zbyt wiele do powiedzenia. Chwała Valtteriemu, że z tej piątej pozycji startowej udało mu się awansować na pozycję trzecią, że przegonił Sergio Pereza, no ale to są takie malutkie sukcesiki. No właśnie, no a jeśli chodzi o Mercedesa, to Christian Horner, to Toto Wolff mówi po wyścigu Grand Prix Styrii, że oni już rozwój swojego samochodu na ten sezon zakończyli i skupiają się na sezonie 2022. Sytuacja ciekawa, no bo to przecież po Grand Prix Styrii Lewis Hamilton przez radio mówił: panowie, musimy keep pushing, musimy cały czas naciskać, musimy pracować, musimy coś wymyślić, bo Red Bull nam zaczyna odjeżdżać. No a wychodzi Toto Wolff całe na biało i twierdzi, że nie, to już jest finito, jeśli chodzi o prace rozwojowe nad naszym samochodem. I jednocześnie ten sam Toto Wolff dodaje, że w czwartek i w piątek widziałem parę ciężarówek, parę vanów Red Bulla z nowymi częściami. No i okej, to jest ich taka strategia na to, żeby jeszcze tegoroczny samochód rozwijać. My mamy do tego inne podejście. Generalnie ten wynik Grand Prix Styrii, no to nie jest taki bardzo zły wynik, ale to był tak naprawdę pierwszy wyścig, jeśli chodzi o ostatnie 8 lat, w którym nam po prostu brakowało tempa. No i to jakby pokazuje, w jak trudnej sytuacji jest Mercedes.
No i Toto Wolff bardzo dużo mówi na temat tego rozłożenia prac między sezonem 2021 a sezonem 2022, w którym to wejdą nowe regulacje, przypominam. Mówi, że nawet rozmawiał z Lewisem po wyścigu i powiedział, że te ewentualne zyski, które oni by wygenerowali poprawkami na ten sezon, sprawiłyby, że znacznie cofnęliby się, jeśli chodzi o rozwój samochodu na rok 2022. I Toto Wolff tutaj nawet nam to określa czysto liczbowo. Mówi, że jeśli Red Bull nie przestanie jakby rozwijać tego swojego samochodu i jakby w dalszej części tego sezonu wciąż będzie to robił, to w przyszłym roku będzie całe 2 sekundy za tymi najgroźniejszymi rywalami, no, czyli zakładam, że za Mercedesem. Więc jakby to próbuję to obrazowo nam to zilustrować. Jaka jest prawda, ile w tym jest dyplomacji, ile w tym jest polityki, nie wiemy. No ale odpowiedział na to też Helmut Marko. No, to nie jest człowiek, który urodził się wczoraj, to jest człowiek, który wie, o co w tym sporcie chodzi, wie, ile ewentualnie mogą przez takie zachowania jak w tym sezonie stracić. Ale Helmut Marko odpowiada na to prosto: no risk, no fun, czyli bez ryzyka nie ma zabawy, i dodaje, że jakoś sobie z tym poradzimy, z tym połączeniem prac między sezonami 2021 a 2022. No i to jest na pewno ryzyko ze strony Red Bulla. Z drugiej strony oni są wygłodniali tego sukcesu, oni na to czekają już bardzo długo i być może myślą troszkę bardziej krótkowzrocznie w tym momencie. To nie jest wykluczone, że oni ryzykują teraz bardzo mocno i być może to ryzyko sprawi, że w przyszłym sezonie będą rzeczywiście do Mercedesa tracili, a Mercedes patrzy na to bardzo długoterminowo i stwierdza, ok, musimy poświęcić ten sezon w tym momencie, bo po prostu oni będą od nas szybsi i możemy albo się wdać z nimi w taką przepychankę i rzeczywiście przywozić jakieś nowe części, ale wtedy musimy się pogodzić z tym, że w przyszłym sezonie na przykład takie Ferrari nas przegoni albo będzie bardzo, bardzo blisko. A jeśli Mercedes myśli sobie, że rzeczywiście poświęcając ten sezon może zyskać dużą przewagę pod kątem sezonu 2022, no to jakoś to może biznesowo się składa. Sportowo niekoniecznie, no ale mało mamy sportów, w których takie decyzje trzeba podejmować. No, najczęściej, jeśli nie wiem, mamy piłkarski, lekkoatletyczny czy w jakiejkolwiek innej dyscyplinie turniej, no to sportowiec skupia się na tym, żeby w danym momencie być po prostu jak najlepszy. A tutaj jednak trzeba patrzeć dużo bardziej długoterminowo. Mercedes robi co może. Mercedes próbuje, Lewis Hamilton spędził przed wyścigiem sporo czasu w symulatorze, no i tłumaczyli w Mercedesie, że oni podjęli takie pewne też ryzyko z ustawieniami na ten wyścig, że to były takie dziwne ustawienia, gdzieś wypracowane właśnie przed Lewisa, przed tym wyścigiem. Shaulin mówił z Mercedesa, że To są takie ustawienia, które być może trochę im mogą pomóc na pojedynczym okrążeniu, ale jeśli chodzi o degradację opon na tylnej osi, bo z tym jest ten też duży problem w Mercedesie tutaj na tym torze. Jeszcze muszą zobaczyć w kolejny weekend, jak to będzie wyglądało, bo wtedy też będą te opony o stopień miększe. No ale jakby ich kluczem właśnie jest rozwiązanie problemów z degradacją opon. Shaolin mówi, że trzeba zająć się ustawieniami i sprawić, by degradacja po prostu była mniejsza. Chodzi o dłuższe przejazdy i o tylną oś i takie są w tym momencie ich główne zadania. Tak czy inaczej bardzo dobrze patrzy się na tę walkę. Jestem ciekawy Waszej opinii, czy Wy już na tym momencie sezonu stawialibyście, w tym momencie sezonu stawialibyście pieniądze, takie większe kwoty na Maxa Verstappena i szliście by, i poszlibyście właśnie w raczej taką stronę, że tutaj Mercedes już nie ma jak tego uratować? Tak się wydaje, patrząc na te ostatnie wyścigi. Z drugiej strony też nie zapominajmy o tym, że jedna, dwie, trzy sytuacje w poszczególnych wyścigach albo sesjach kwalifikacyjnych, jakieś pechowe, jakieś nie do końca zawinione przez Red Bulla, jakiś dziwny błąd Maxa albo po prostu jakaś awaria, gdzieś jakieś wytrącenie z tego balansu, jaki oni teraz mają i wszystko może się posypać. I nagle to Mercedes, jako ten zespół dużo bardziej doświadczony w walce o tytuł Mistrzów Świata, powie, no właśnie o tym mówiliśmy. Trzeba na to podejść, trzeba do tego podejść na spokojnie i to my teraz sobie będziemy te punkty odzyskiwać. No ale na razie Max jedzie po swoje i zobaczymy też, jak na innych torach to będzie wyglądało, ale na razie w Austrii trudno jest zakładać, że Mercedes nagle przez te parę dni będzie w stanie znaleźć coś, co im pozwoli odzyskać tempo. Przejdźmy teraz do kolejnych zespołów. Przeanalizujmy sobie tak pokrótce jeszcze parę innych ciekawych rzeczy ze stawki, z wyników, które tradycyjnie mam przed sobą. Grand Prix Styrii. Sergio Perez, czwarte miejsce. Jazda ok, wciąż jest dużo do poprawy, jeśli chodzi o tempo kwalifikacyjne, no ale Sergio gdzieś tam zmierza w coraz to lepszą stronę i w Red Bullu na razie są z niego zadowoleni. No i jakby nie jest to forma topowa, Sergio też sam o tym mówi, że jeszcze jest tutaj sporo do poprawy, ale biorąc pod uwagę to, co się działo w poprzednich sezonach, na razie to wystarcza spokojnie do tego, żeby Mercedesa już o 40 punktów klasyfikacji konstruktorów wyprzedzać. Lando Norris na piątym miejscu. Możemy znowu go tylko chwalić, niesamowita jazda i tak naprawdę nie ma tutaj już co dodać. Nic więcej w tym wyścigu zrobić się nie dało. Piąte miejsce, kapitalna sprawa. No i przechodzimy teraz do Carlosa Sainza i do Charlesa Leclerca, czyli do duetu z Ferrari. Ja tu muszę posypać głowę popiołem, bo nie wierzyłem, że oni będą w stanie tydzień w tydzień tak diametralnie inny pojechać wyścig. No a okazało się, że oni przyjechali do Austrii, troszkę zmienili ustawienia tak, aby ten balans między sobotą a niedzielą był Był nieco bardziej zrównoważony i to przyniosło efekt. Carlos Sainz startował z 12 pola, jeśli się nie mylę, wjechał na miejsce szóste. Wkurzony był tym, że tak naprawdę on twierdził, że miał tempo samochodów Red Bulla w pewnym momencie w tym wyścigu, że przeszkadzał mu Lewis Hamilton, który wcześniej go zdublował, a teraz Carlos przez wiele okrążeń za nim jechał i tracił przez to czas. Ostatecznie go wyprzedził, oddublował się i Carlos mówi, że gdyby nie to, to być może byłby w stanie powalczyć z Lando Norrisem. No ale tak to zabrakło mu już opon i po prostu czasu. No a Charles wjechał na siódme miejsce, mimo że był u swoich mechaników dwa razy, po tym co się stało z Pierrem Gaslym na pierwszym okrążeniu. I tu przy Leclercu na chwilę się zatrzymajmy. Ciekawa opinia Rossa Browna na temat tego, że Leclercowi zdarzają się gdzieś tam czasami, gdy jedzie w środku stawki, jakieś właśnie drobne przepychanki z innym kierowcą, które sprawiają, że Leclerc po prostu na tym traci. Tak było w tym starciu z Pierrem Gaslym. Oczywiście więcej stracił tutaj Francuz, który nam do mety nie dojechał, ale Charles Leclerc też musiał zjechać po nowe przednie skrzydło i Ross Brawn mówi, że pamiętam, że Michael Schumacher też miał dużo więcej wypadków, incydentów, gdy jechał w środku stawki, niż gdy był z przodu i że to wydaje się coś oczywistego, ale są ludzie, którzy jeżdżą w środku stawki regularnie i tylu incydentów nie mają, a jeśli chodzi o kierowcę, który jest przyzwyczajony do tego i wie, że jego samochód ma tempo na to, aby być nieco, nieco wyżej, to jest po prostu zbyt zachłanny, za szybko chce to wszystko zrobić i z tego biorą się błędy. Tak twierdzi Ross Brawn. Mówi, że trzeba bardziej do tego podejść na spokojnie, dać sobie więcej czasu w tym wyścigu, być troszkę bardziej cierpliwym, a nie za wszelką cenę przepychać się do przodu. I ciężko jakby też mentalnie, Ross Brawn mówi o tym, że ciężko jest mentalnie się pogodzić z tym, że masz szybką maszynę i musisz tego czasu trochę stracić za innymi kierowcami. No i Ross Brawn dodaje, że tak naprawdę on nie rozumie wyboru Charlesa Leclerca na kierowcę dnia, bo to on sam sobie ten problem stworzył i sam później musiał nadganiać z tego końca stawki. No, to już opinia trochę bardziej kontrowersyjna. Też dajcie znać, co na ten temat myślicie, czy po tym, co Charles sobie zgotował na początku tego wyścigu, a później nadgonił to w kapitalny sposób i on sam mówił, że to był jego jeden z lepszych wyścigów w ogóle w Formule 1 w całej swojej karierze, no to czy powinno być tak, że on rzeczywiście dostaje ten tytuł kierowcy dnia? No z drugiej strony przecież to kibice decydują, no i jeśli taka jest wola ludu kibicowskiego, no to dlaczego mamy się z tym nie zgadzać? Robiło to wrażenie, tempo miał też kapitalne, to trzeba oddać i tyle. No ale Ferrari też uspokajają, mówią, że to jest wybitnie po prostu kwestia toru i akurat ten tor im tym razem podpasował, ale czy za 2 tygodnie, za parę tygodni na Silverstone, czy będzie podobnie, nie wiadomo. A oni wciąż nie rozwiązali tego problemu głównego, który wpływa właśnie na tę obniżkę formy między sobotą a niedzielą i wciąż tutaj jeszcze jakichś odpowiedzi na ten temat muszą poszukać. Idziemy dalej. Lance Stroll to jest kierowca, który dosyć regularnie w tym sezonie Punktuje 3 wyścigi na 8, w których nie punktował, no ale cały czas to gdzieś tam są okolice końcówki pierwszej dyszki. Fernando Alonso, kolejny naprawdę solidny taki występ, no bo nie jakiś zachwycający, ale też tempo Alpine nie jest zachwycające. Yuki Tsunoda jeden punkcik dopisał do swojego konta, dziesiąte miejsce i okej, ale no, to nie był jakiś też szałowy występ Yukiego. Szkoda, że nie mieliśmy Pierre'a Gasly'ego na mecie, bo też nie mogliśmy się dowiedzieć, jakie rzeczywiście było tempo ekipy Alfa Tauri. Kimi Raikkonen i Antonio Giovinazzi to są kierowcy Alfa Romeo na miejscu 11 i 15. Znowu niewiele zabrakło do punktów, oni gdzieś tam czasami wokół tych punktów krążą, no ale jakby wciąż to nie jest tempo tego samochodu, które by im pozwalało na takie realne myślenie o tych punktach. W kwalifikacjach wciąż to są słabe zazwyczaj występy. Kimi tutaj z 18 pola ruszał, no to naprawdę fatalny, fatalny występ. Robert Kubica w piątek jechał w treningu, obrócił się, bardzo słaby czas, przedostatni tylko przed Mazepinem. Mówi, że brakowało tego feelingu, sporo tam rzeczy też sprawdzano w jego samochodzie. No i nie ma co się oszukiwać, no jest to niewdzięczna rola, żeby raz na jakiś czas do tego samochodu wchodzić, przejechać się paręnaście, parędziesiąt kółek zrobić i dać jakiś feedback zespołowi. Jak się zmienia te maszyny, są to maszyny zgoła odmienne. No to ciężko, żeby to były jakieś występy, które po prostu szeroko ludziom oczy by otwierały. No, trudna jest to rola Roberta w tym sezonie, nie ma co się oszukiwać. Sebastian Vettel, 12 miejsce, nie był zadowolony po tym wyścigu, brakowało mu tempa. Trudno mu się dziwić, że taki, a nie inny humor. Daniel Ricciardo, 13 na mecie, zaczął ten wyścig świetnie, po fatalnych kwalifikacjach, znowu fatalnych kwalifikacjach, przebił się o parę pozycji, jechał na 8 miejscu, miał przewagę wynikającą z opon, ale wtedy jak na złość coś się zepsuło w McLarenie, musiał te parę pozycji oddać, dopiero to później udało się zdalnie naprawić, no ale Daniel już utknął za tym pociągiem wolniej jedących samochodów, nie był w stanie na tę pozycję w pierwszej dziesiątce wrócić. Sporo przez to stracił, niepocieszony po tym wyścigu. Okej, sam początek, start i przebijanie się na początku kapitalny i duże brawa za to, ale w kwalifikacjach to wciąż nie jest ten Daniel, na którego my czekamy. Już bardzo długo czekamy, już chcielibyśmy, żeby ta forma po prostu wróciła, no ale jest to zastanawiające i niepokojące. Wciąż będę to powtarzał, że tyle czasu to trwa. Ósmy wyścig tego sezonu. Zdawać by się mogło, że ktoś tak doświadczony jak Daniel Ricciardo jednak będzie sobie radził lepiej. No i też większe oczekiwania na pewno były wobec Estebana Ocona, który ostatnio gdzieś nam trochę przybladł. Moi drodzy, no 4 ostatnie kwalifikacje bez wejścia do Q3, 3 ostatnie wyścigi bez żadnych punktów. To Fernando ostatnio lepiej punktuje od Estebana. Kompletnie nam się posypał jakoś Francuz na ten moment. Zapewne odzyska to tempo w którymś z następnych wyścigów, no ale Po naprawdę świetnym początku sezonu, gdzie nie można go było nie chwalić, no to tak teraz trzeba zauważyć, że gdzieś tam ta forma teraz zalicza dołek, co jak pokazuje przykład Lando Norrisa, który punktuje w każdym wyścigu, no jest sytuacją, której można uniknąć, nawet jadąc samochodem ze środka stawki. Oczywiście McLaren to inny samochód, lepszy dużo od Alpine, no ale wciąż gdzieś tam raczej to Q3 byłoby u Estebana regularnie mile widziane, no a są problemy. Mick Schumacher, Nikita Mazepin, najciekawsza chyba z tego weekendu sytuacja to ta, w której Günther Steiner podarował takiego bączka, taką zabawkę Nikicie Mazepinowi. Powiedział, że to jest bączek, który się nazywa Mazepin, no i że woli, aby Mazepin obracał tym bączkiem, a nie obracał się na torze. Taki żart, ale pokazuje, że jakaś ta atmosfera w zespole jest utrzymana wciąż, mimo jakby ogromnej fali krytyki, która tam na Mazepina się cały czas wylewa. No spoko, no ale jakby tempo cały czas jest nigdzie Mazepina, no jakby naprawdę przykro się na to patrzy. Spodziewałem się lepszego tempa po nim, tak muszę przyznać szczerze, no ale kompletnie nie ma podejścia do Micka Schumachera, który jeździ, no ma takiego rywala, po którym jakby też trudno samego Mika oceniać, no ale też taki samochód, że tak naprawdę no, to czy Mick będzie 17, 16, 18 czy 19, wiele to nie zmienia, ale też presja dużo mniejsza na Miku przez to, jak jeździ jego kolega z zespołu, więc niech on się uczy tej formuły, dostanie lepszy samochód i wtedy będziemy go mogli oceniać. No i George Russell, no szanowni, no, czapki z głów przed George'em, jechał po punkty, było tempo, żeby te punkty zdobyć. Niesamowity, jaki postęp w ogóle zrobił Williams. No, zobaczcie, no, to był zespół, który 2 lata temu, rok temu był kompletnie nigdzie, a oni nagle w kwalifikacjach z fenomenalnym George'em Russellem są w stanie walczyć o Q3, bardzo blisko był tego Q3, ostatecznie startował z 10 pola. Była realna szansa na 8., 9. miejsce, bo takie tempo rzeczywiście George prezentował. No ale awaria samochodu i skończyło się to tak, jak się skończyło, ale wygląda na to, że Williams może te punkty zdobyć w końcu, co jest bardzo też ważne w kontekście klasyfikacji generalnej. No bo spójrzcie, no Alfa Romeo ma punkty 2 i tak naprawdę George Russell wjeżdżający na 9. miejsce jakby daje Williamsowi naprawdę komfortową wręcz sytuację, no bo jakby już Haasa, który nie ma szans kompletnie na punkty, zostawia daleko w tyle, chciałoby się powiedzieć. No a takie dwa wyścigi z drobnymi punktami, no to nawet okazuje się, że z tą Alfą można powalczyć, co też pokazuje, w jak kiepskiej sytuacji jest ekipa Alfa Romeo, ale o tym mówię w prawie każdym odcinku. No a jeśli chodzi o ten odcinek, no to powoli dobiegamy do końca. Czekam na Wasze komentarze na temat sytuacji w czołówce, na temat sytuacji w środku stawki, kogo byście wyróżnili za ten wyścig, przede wszystkim kto Wam najbardziej zaimponował, dajcie znać. Ja już się żegnam. Przed nami kolejny wyścig. Nie mam wątpliwości, że będzie ciekawie, choć ten wyścig o Grand Prix Styrii jakiś ultra interesujący nie był.
Ale tam oko kibica konesera zawsze coś wypatrzy i zawsze można się ekscytować i mam nadzieję, że co najmniej taki sam wyścig dostaniemy w najbliższy weekend, no a później Silverstone, pełne trybuny i może tam też Mercedes się odrodzi. No i ta różnica między Mercedesem a Red Bullem i Lewisem Hamiltonem a Maxem Verstappenem nam się zmniejszy. No chyba że ktoś tego nie chce, no to tego mu też nie życzę. No, każdy ma tam swoje jakieś kibicowskie życzenia. To tyle ode mnie na dzisiaj. Trzymajcie się wkrótce, no bo zapewne w kolejnym tygodniu widzimy się tu ponownie.